I to, co jest tu zaznaczone dla Państwa. W załączniku przesyłam fotonaszywki, jakie noszą na mundurach żołnierze izraelscy od wielu lat. Przedstawiona jest mapa ich Wielkiego Izraela, która obejmuje część Egiptu, Arabii Saudyjskiej, Iraku, Syrii i Libanu. To było planowane od lat. Od lat realizowany jest pieniędzmi podatnika Stanów Zjednoczonych mord na wolności wielu narodów. Wszystko idzie według założeń. Wkrótce kolej na Polskę, czyli Ukropolin. I teraz naszywka, którą Państwo możecie, czy którą ja mogę znaleźć jako załącznik w tej wiadomości mailowej, jest tutaj. Za chwilę przedstawię Państwu w nieco innym ujęciu tę naszywkę, ale już teraz widać, że tutaj to nie do końca mapa Izraela w aktualnych granicach, prawda? Zerknijmy, jak wygląda nałożona ta mapa wynikająca z tej naszywki na prawdziwą geografię. Widzimy zatem, że ten rejon Wielkiego Izraela to rejon po części oczywiście dotychczasowego Izraela, ale, ale nie tylko. To także Liban, to także fragment Syrii, to także fragment Iraku, to także fragment Arabii Saudyjskiej, nawet część tutaj Turcji. Jest to, drodzy Państwo, bądź co bądź niesamowite. Zerknijmy teraz na mapę, Google Maps po prostu. Jak wygląda ta sytuacja? Tutaj znajduje się Turcja, w miejscu, które tu Państwu wskazuję kursorem, tutaj Liban. Te działania się w tej chwili tam realizują, niestety. Gdy to przybliżę, stanie się coraz bardziej jasne, jakiego rodzaju Izrael oczekuje, można powiedzieć, ostatecznego rozwiązania swoich działań. Zatem widzicie, widzicie to Państwo z całą pewnością dobrze. Wiem, że brzmi to jak nie do wiary, bo okazuje się, że nie tylko część Arabii Saudyjskiej, Iraku, nie tylko Syria, prawie cała, nie tylko fragment niewielki, ale jednak Turcji, ale także fragment Egiptu. To jest to, co znajduje się na tej naszywce, w, na, na naszywce na mundurach żołnierzy armii izraelskiej. Zobaczmy, to jest tutaj ten fragment Egiptu, drodzy Państwo. No i jeszcze raz, gdybym miał pokazać Państwu, jak ta naszywka wygląda na tle tego, co tutaj widzimy, no to niestety trzeba powiedzieć, że nie, nie wygląda to optymistycznie. Prawda? Proszę bardzo, sami do, możecie to porównać. Jeżeli nie jest to w tej chwili jednoznaczne, oczywiste, to kiedy będzie, że Izrael realizuje coś dużego?